A zróbmy teraz na moich zasadach, weź mi do SharePlaya.
Co tam? Mam już live'a.
Ale i tak nikt twojego tego walonego live'a nie będzie oglądał.
Ja obejrzę.
No, ty, że obejrzysz jak to więcej.
Moja mama.
Znaczy, bo ja kurde nazywam Eto Plastuś, bo kurwa ma taki ryj. Utworzony jak Plastuś. Takie odstające uszy ma jak Kamil.
Czyli Niemcy. Będzie Niemiec, przyciągnij go.
Ofensywny, Klose Prime. <laughs>
Klose World Cup, on ma 4 sztuczek.
Ale wiesz, że ten Müller ma 99 główek, on ma tak samo jak Klose te statystyki. Tylko że szybszy. No ale jakich ty masz zmienników? Dzieci, jakich ty masz niby zmienników?
Co?
Perisic zmiennik!
<laughs> Przypalam Lewandowskiego.
Ja nie mogę. Perisic zmiennik.
Ale niezwykły, tak?
Gigi, daj mi SharePlaya, to zrobię ci taką ciekawostkę na temat ikon, tak jak ja robię te ikony. A wiesz, jak ja, Gigi, robię te ikony? Casillas, Casillas. U mnie gościu miał mura.
Jakaś paczka z...
Niemcy nic nie ma.
Wow! To jest Niemiec?
No to musi być, nie wiem. Nie wiem. Parejo. Przychodzi mi taki do głowy.
To Niemiec? Niemiec? Halo! <laughs> A jaka wersja?
<laughs> Mit 68 tempa.
<laughs>
Ale nie, on oprócz tempa nie ma nic tragicznego tak naprawdę. Bastian, <laughs> Bastian.
Ja mówiłem, że Niemca trafi, że Niemcy przyciągnie.
Gigi, chcesz wiedzieć, jak robię te ikony?
Niemiec. Nie.
Że na przykład, nie wiem, daję sobie na profil zawodnika i czytam ci jego historię i ty musisz odgadnąć, co to jest za ikona. Ja chyba następnym razem daję Maxowi Sharpleya i niech on mi czyta, kurde, tą historię, bo jak ja trafiłem tego Sancheza i by mi przeczytał rocznik, no to już bym wiedział, kto to jest. Jedynie co wiem o tym Sanchezie to, że jest no, taki sam jak babcia Oskara, tylko że trochę starszy. O kilka miesięcy. Bo ma ten sam rocznik co ona.
Dobra, został mi skład 8-3.
Może.
A jest fajna ta ikona. Ja <laughs> tego niczego się nie spodziewałem. Walkout! <laughs> Schneidery, bramkarz. Trap.
Neuer. O. I znając życie, Gigi trafi chyba najlepszą ikonę z nas wszystkich, bo jak ja widzę ten drop.
Yes. Yes.
Ty się módl, żebyś ty tam duplikatu nie trafił. No, Wielka Brytania.
No Irlandia, Roy Keane. Irlandia.
Jak on mi trafi Besta Mida...
To jest kim?
Jak on mi trafi Besta Mida, to ja się załamię. Bo ten Best ma tak fajne włosy, kurde. Ile on kosztuje teraz na rynku?
Halo? Ale kto?
Best.
Ale jaki?
Best medium. O kurde, no trochę podrożał.
A robicie tą ikonę?
No.
Nie.
To prawie każdy robi ją, rzeczywiście.
Ja nie mam. 485 tysięcy muszę nazbierać na niego.
Tylko ty ją robisz.
No, jeszcze GG, Krzysiu.
Kurde, ten Best.
Krzysiu Siwiec.
GG? A gdzie go nie ma nawet? A jest. A robisz ikonę? Bo...
No jak ty masz chyba tam 5 ikon albo 4.
No. <coughs> Puszczam muzykę.
Ale ten Luquinhas pod tego Bale'a nie jest najgorszy, no tak na dwa zgrania może być.
A ja nie zrobię tej ikony, mnie nie stać.
No mnie też nie stać.
Puszczam muzykę motywacyjną.
Ta banana puść.
Uwaga.
Puść banana to na pewno kurde coś zaliczysz.
Reklama.
Ja od dawna nie puszczam banana i trafiam same syfy.
No, trzeba to zmienić.
No na pewno.
Jak mi puścisz banana balecik, to ja cię zaraz wyciszę, bo to już mam dość tego klipu. Nie chce mi się go słuchać. Dobra, już myślałem, że
Ale fajne są te toty. Dobre.
Uwaga. Walkout.
Toty obrońcy się wydają.
Niemcy! Napastnik!
Miller albo Klose.
Wow! Gerd Müller.
Jaka wersja?
92.
To jest medium.
To jest to najgorsze.
Znaczy ona jest najgorsza, bo pod względem tempa, ale on 400 koła pewnie kosztuje, albo i więcej.
Najgorsza.
Ma 97 ukończenia.
Nie, na pewno nie.
Ma 4 na 4.
Ale ma 80 pace'a.
Kosztuje 200 koła.
No mówiłem. Każdy inny, nawet Baby kosztuje z dwa razy więcej, obstawiam.
No bo ten Miller...
Miller Baby 300,
Nie, on 3... Baby 300, no.
Mid 230, Prime 630, a Ikona 300.
Patrz, ale nie masz Klose, masz <laughs> Müllera tak zwanego.
Ale ten Miller jest useless.
Ja myślę, że to jest Klose.
Ale fajny rocznik ma. <laughs> 1945.
No jak?
No to fajny rocznik gościu ma. Po wojnie. Dosłownie. A ten Müller 94? A ten 94 no kosztuje drożej, bo ma takie włosy charakterystyczne jak Best.
No to przez to.
Nie, no przez to, że on ma 8-8 pace.
Ale weź go sprawdź w grze, może ma takie same włosy jak Best.
Ale on jest gównem, ja nim nie grał nawet.
Bez kitu. Nie będę nim grał.
A weź mi daj fair playa, bo chcę zobaczyć go jakby ten, z wyglądu.
Ma dobre Ma dużo Ma dobre przyspieszenie. Ma lepsze przyspieszenie niż szybkość biegu, to jest ważne.
A co on tam ma takiego?
Nic, ma gówno.
Nie wiem, czy tak się na myśliwym, a...
Nie wiem.
Gówno.
Engine.
Müller 84 tempa. On wygląda trochę jak Klose z tym tempem. Tylko że ma lepszą zwinność. <laughs> Wow, 15 lat w Bayernie. Ale dobry zawodnik.
W Niemcach grał. Niemiec jeszcze grał w Niemczech.
No jeszcze, że na Mistrzostwach Świata nas ukąsił, no bo to jego strzał niestety ukazał się golem.
Ja bym nie grał Niemcem.
<laughs> To trzeci Niemiec w tej wersji ikony.
A przy tym, że jego bramka jakby na flagę zwycięstwa. On wygrał i mundial, i strzelił nam gola. Ja nie wiem, czy ja bym chciał grać takim Müllerem. Jeszcze nie dość, że ma umlaut jeszcze, kurde, w nazwisku. No to chyba, kurde, to już...
Ej, trap.
To już bym chyba wolał trafić Klozę tak na serio. Bo to jest tak... Ten Müller jest podobny do Wolera, tylko że tempa nie ma. <laughs>
Nie no, Woller jest tak z 6 razy lepszy.
No jak ja widzę jego siłę, jego główki, jego tempo. Gdzie on w ogóle grał najwięcej?
Kto?
Werder Brema grał najwięcej. Jaki kurde lamus w Bundeslidze. W takim słabym zespole.
Może kiedyś Werder Brema dobra była.
No tak, jak on zaczynał w Kickers Offenbach. Co to jest za zespół? O, ale go zrezygnował. Max, daj shareplaya. <laughs> Max, daj shareplaya.
Czekaj.
No daj tego shareplaya, bo chcę go zobaczyć.
No bo, mam live'a.
Ale co miał wchodzić w twój live?
Na razie
I tak tam nikt się nie ogląda. A daj, a zróbmy teraz moją zasadą. Daj mi ją shareplaya, jak nie wyjdzie ikona, to nikt już nigdy mi nie daje shareplaya. On teraz takie... Ale ja chcę zrobić zasady, bo ja chcę zobaczyć, czy ci się spodoba taka zasada. Jak nie, to możesz ode mnie.
Ej, ten Müller ma 95 główek.
Jak nie, to możesz ode mnie zrezygnować.
95 główek. Ja tak niemiecki skład robię. Niemiecki skład.
Gigi, ja ci nie będę gadał, ja ci chcę pomóc. I... Ja ci... Nie, ja ci będę czytał historię od niego, oczywiście bez imienia i nazwiska i ty masz odgadnąć, kto to jest. Nie, no weź tak. Albo dobra, już niech tak będzie po twoich zasadach, skoro już tak wolisz, to dobra. Mam już dość. Znaczy, bo ja się chcę coś dowiedzieć o tych ikonach, bo kurde, bo jak zobaczę Stoiczkowa, no to jedynie wiem, że gra w Barcelonie i w niczym innym. Ale w sumie mnie ciekawi w ogóle reszta tych ikon. A bo ja ci powiem klub wychowankowy i tak nie będziesz wiedział, jaki to jest klub. Chyba że to będzie topowy. Ale to w jakiej lidze czy w klubie? W lidze. A to już się domyślisz od razu. No to weź, ja ci przeczytam pół historii co najmniej od niego. Ale mnie teraz dobił. A jak to będzie World Cupowa, to na pewno wygram Mistrza Świata. Bo tam są same karty, które wygrałem Mistrza Świata tak naprawdę.
No mówię, Parejo. <laughs> No Parejo, no nie wierzę, żeby kto inny. Jak on ma 50 tempa, to już Kroos jest od niego szybszy o 3. Ja nie wiem, ci pomocnicy w La Liga oprócz Valverde to są, i oprócz Modricia to są jakieś drewniaki.
Ogórków.
A ten Schweinsteiger Mida, zaraz sobie zobaczę, jak on wygląda. Powiem ci tak, Schweinsteiger oprócz tempa nie ma nic złego, bo ma dobre strzały, ma dobre podania, dobry dribbling, dobrą defensywę.
A ten Prime jest okej.
Ale w sumie... Ile kosztuje ten Schweinsteiger? No dobra, no kosztuje te 100K, ale no bez przesady, no do grania jeszcze jako tako się nadaje.
Ile kosztuje Prime? Ile kosztuje Prime Schweinsteiger? Prime kosztuje... Jest droższy niż Gerd Müller Prime Schweinsteiger.
Naprawdę? No ale w sumie ma 76 tempa, no to jakbyś mu dał cienia, to ma 8-6.
Dobra, gram nim.
Gdzie ja trafiłem z tych ikon Stoiczkowa, Del Piero i tego, Sancheza, mam po prostu tego Sancheza do...
Gość ma większego wartość. Neymar, Inform Mbappe, Roberto Carlos, Maldini, Desailly, Van der Sar, Jairzinho. Jaja Touré.
Ja myślę, że znając twojego farta, bo ty masz 5 ikon, które są grywalne, to ja ci trafię, ja ci albo bym chciał trafić obrońcę, albo bym ci tam chciał trafić za tego Tchouameniego, nie wiem, jakiegoś Vieira albo tym podobne. No mówię właśnie do tego Tchouameniego, bo ten Tchouameni to ci tam dużo kurno nie daje.
To jest skin.
A wtedy mógłbyś tego Militao wypieprzyć. No chyba, że to ty trafisz, no to już kurno musisz nim grać. No bo chętnie ja bym chciał tego De Bruyne przyjąć. Ja wiem, ja tam trafiłem walkout właśnie mniej. <laughs> Trafiłem Ter Stegena na bramce. Tej najgorszej. Tam. Ale mi się SharePlay.
O mi boczka nie poprawiła za bardzo.
SharePlay mi się zaciął. <laughs>
Ale... Nie wiem. Nowa ikona chociaż. Aha. No dobra.
Ty, SharePlay mi się zaciął. <laughs>
To chyba wina trochę internetu.
Ale mojego czy jego?
No nie wiem.
Ja chcę walić power shoty tym Müllerem.
Jak mnie, dobra, niech mnie zaprosi jeszcze raz, jak się nie uda, to dobra.
Ja chcę power shoty tym Müllerem.
Co?
Taki napad Gerd Müller i Bale. O kurka, takie power shoty.
A jakie on ma takie włosy?
Nie, ma takie... Dziwne. Nie ma takich puszystych.
GG, weź daj jeszcze raz. <laughs> Ale ja nie mogę się połączyć. <laughs> Jak jeszcze raz? <laughs> Jakim cudem? No nie, no nie mam powiadomienia. <laughs> Nie mam powiadomienia.
To będzie jakby na imprezę i dążysz coś i SharePlay.
Znaczy jak się nie uda drugi raz, to już otwieraj jak chcesz. Bo ja wiem, że ty tam przy kominku pewnie teraz siedzisz i się ogrzewasz. GG, ja wiem, że ty się tam przy kominku ogrzewasz. Ja wiem, że ty się tam przy kominku ogrzewasz, to... No jestem. Wow. Ale teraz... Ja mam ci czytać historię, czy jak chcesz?
No mówił Liga Mistrzów i World Cup i czy to jest dobra karta, czy nie.
<laughs>
<laughs>
Paczka mu się tak długo ładuje. <laughs>
Fajnie powiedział. Fajnie powiedział.
Wywaliło mnie. Wywaliło mnie. GG chyba kurde ten serwer chyba nie chcą. No nie. To weź zrób screen. No może tak. Weź zrób screena. No to chyba FIFA musi zresetować. Ona ci się chyba nie załaduje, musisz futa zresetować.
I nagle się otworzyła jakby. <laughs> Resetuje płytę i nagle ta paczka otworzona.
I nagle zobacz te elementy twojej uwagi, czy tam karty. I masz popsute. <laughs>
I nagle paczka znika, nie ma ikony.
To by było dobre.
A otworzyło się czy nie? Wow. To nie jest duplikat, ale może to być duplikat w innej wersji. <laughs> Albo dobra, teraz daj mi SharePlaya, ja zobaczę sobie ikonę i ty będziesz śledził flagi.
Nie.
No jak nie? Jak za późno, ja ci dałem SharePlaya na 3 paczki. Ale topowe czy obojętnie jakie?
Niemcy.
Stawiam ci Francuza. Francuza ci stawiam. Stawiam ci Francuza.
Niemcy.
O, to jest lipa. No Niemcy już były. Włochy. No bo chcę zobaczyć, czy kurde masz farta do tych topowych. No nie.
No to zaraz idź jakichś nietopowych. I czeko od końca od nietopowych.
Dobra, to zacznijmy teraz od nietopowych. Idziemy do mojego kolegi Andrija. <laughs> No. Wkurzonego mega, kurde, piłkarza. A on ma podobne włosy do niego, tylko że ma takie bardziej rozpuszczone, a nie takie szopę. Nie przepalaj Andrija, on jest fajny. <laughs> Może czasem mnie wkurza, ale kurde, ale jest fajny.
Walia. <laughs> Ryan Giggs.
O nie, i ten Olek, co ci tam gadał.
No to nie, to idź do Węgier, no teraz tam na W sprawdź wszystkie.
I teraz takie Ryan Giggs Optimus i ten Olek. <laughs> To ja ci powiem tak, sprawdź Anglię. Ferdinand Baby. <laughs> Ofensywny Ferdinand Baby. <laughs> O, no to już masz kurde...
I nagle Brazylia, ale nie patrzysz, nie patrzysz jeszcze, na koniec jest.
To masz lipę tak zwaną, bo jak nie masz już kurde część topowych, to już masz lipę. O, czyli już masz oznaczone... Dobra, odznaczmy ci wszystkie topowe oprócz Brazylii i potem lecimy kurde do tego. Do tych mniejszych.
A moim zdaniem to będzie Rivaldo.
O, tak będzie tak samo kurde. Ronaldinho! I tak nagle Gigi patrzy Rivaldo. Nie no, daj mi SharePlaya, błagam cię. Daj mi SharePlaya. Ale ja nie będę widział nic.
Share play, please. <laughs> Chyba zobaczył i się zakrztusił.
Na live'ie teraz tak fajnie.
<laughs> Ale wyobraź sobie, jakby tak na live go przyspieszy teraz takie o, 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 o.
No ja mam live'a.
O, to jego... A nie, go nie słychać.
Nie, słychać go.
Ale go nie słychać. Nie słychać go.
Słychać go.
Ale Jakuba też słychać, tylko że jakbyś na fulla to włączył. Bo ty musisz chyba jego głośność włączyć.
Jakub.
Musisz go na fulla mieć, żeby miał ten na live słychać. Dalej. No nie wiem, patrzę sobie tutaj. No.
To, Irlandię dwie. To jest...
No pozytywna, jak ty masz już besta.
To jest kin.
A jaką Irlandię sprawdzasz?
Jaką?
Gorszą.
Nie, on jest gorsza, Rekin jest lepszy. Chociaż i Best i Kin w United grali.
Nie, Japonii nie ma.
Irlandia to jest United.
Nigerii też nie ma. Nie no, dawaj już ją od razu. Jak on trafi besta mida, to się zastrzelę. Co ci jeszcze zostało? O, Eto. Plastuś.
Plestuś.
Ale ten Eto jest w każdej wersji dobry. <laughs> A w Prime on kosztuje 2 miliony.
Bułgaria.
O nie, tylko nie Stoiczkow. Znaczy ja go lubię, ale ja już nie chcę nim grać.
Serbia.
To jest taka miernota teraz. Mi nic nie kończy teraz w tych spotkaniach. To już wolałbym grać Del Piero na napadzie.
Jakaś dobra kolej, nagle taki z Holandii, Van Nistelrooy.
Ale nie wiem, a co mu jeszcze zostało?
No Holandia i Brazylia.
Ale co mu jeszcze zostało?
Jakaś.
Ale z tych topowych, czy ogólnie?
No stopowych.
Z topowych Holandia, Brazylia, Szwecja i nic więcej.
No Szwecja pewnie jakaś.
Nie, Szwecja, Rumunia i Rosja mu została z tych nietopowych.
Jak to nie będą te narodowości i Gigi trafi Holandię, to ma albo pozytywne wiadomości pod względem tego, że ma albo Gullita, albo Seidor.
Albo Cruyffa.
Nie, Seidor w Prime akurat jest badziewny, ale w midzie on jest opalony. Kto tam jeszcze jest? Bergkamp.
Cruyff. Koeman.
No dobra. Rumunia. Rumunia. <laughs> Hadzi na kotwicę. <laughs> Oskara. Ja chyba swojemu Del Piero dam kotwicę, bo naprawdę jest mega defensywny. To już live'a zrób z tego, jak już nie masz kurde mi dać SharePlaya, to live'a. Już live'a zrób, przynajmniej będziesz chyba ten. U mnie w shotach, no zrób tego live'a. <laughs> A nie, bo Max ma, dobra. Nie. A co ty sprawdzasz? Ale jaki kraj?
Wszystkie.
A.
No, no.
Jest.
Rijkaard.
To jest ten twój trafiony. No nie jest jakoś tragiczny.
Wiesz, ile kosztuje Courtois? 800 koła.
No ale potem potanieje, co ty myślisz? Jest. Idziesz to coraz bardziej ofensywnych.
Van Nistelrooy.
Nie stawiałbym.
Albo Rivaldo, albo Van Nistelrooy.
SN. No nie. Czyli zostaje ci skrzydła albo napastnik.
LS i nagle Ronaldinho! Van Nistelrooy.
Czyli jak już napastnika nie będzie, to ci zostaje albo Rivaldo, albo Ronaldinho, albo Jairzinho ci zostaje, albo z Garrinchą. Bo nie ma żadnej ikony na LS z Holandii i na PS-ie. Jaki?
A jaka wersja? Ile overalla? Ej, on ma dużo strzelania.
9-3 to jest Prime. To jest Prime. To jest drewno.
No przypałki dobry.
<laughs> To jest drewno.
9.
200 koła kosztuje.
Ale przypaliłem Lewandowskiego dostałem Gerda Müllera.
On ma 81 przyspieszenia. <laughs> Ale on powinien dostać
Co?
tą kartę Toty, bo on wygrał plebiscyt Złotej Piłki, to dlaczego kurde on tam nie jest? <laughs> Znaczy wiesz jaki jest minus? Minus jest taki, no, że wygląda jak Van Nistelrooy, czyli nie ma tempa, nie ma zwinności, a za to ma główki i strzały, czyli to co do napastnika akurat jest. No fajnie, a plus jest taki, że ja kiedyś lubiłem tego piłkarza i robiłem pod niego hybrydę. Ale bym nim nie grał. Jak on by miał jeszcze 8, 8, 5 tempa, to jeszcze może bym spróbował, a tak to kurde będzie. No nie wiem kogo ty z Holandii połączysz. <laughs> Nie. Ja wiem, że tego Pogbę chcę zrobić i tego Stoiczkowa chcę zmienić. Max, kto jest lepszy, Stoiczkow czy Del Piero na NC? Max?
No.
Ale on chyba wygrał Ligę Mistrzów, mi się wydaje. Ale ja nie pamiętam, gdzie oni wygrali.
W Milanie.
On chyba wygrał w tym, Milanie, no.